Dzisiaj w podróżach o Roberta odwiedzę zamek Vila Seca. To jest miasteczko położone bardzo blisko Tarragony, Cambrils, jakieś dwadzieścia kilometrów od naszego kempingu La Torre del Sol i przyjechałem tutaj do niego na rowerze. Ten zameczek jest udokumentowany już od dwunastego wieku. Najpierw był jego właścicielem feudalny pan z Vila Seca, później przeszedł na własność arcybiskupstwa Tarragony i w końcu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zamek jego ziemie zostały nabyte przez Isidre de Sicard i Torrents. Przekształcił konstrukcję w zamek w stylu neogotyckim i tak jest do dzisiaj widziany. Tak go w tej chwili filmuję. Wejście do zamku kosztuje trzy euro i jest on czynny codziennie oprócz poniedziałku. A ja trafiłem na niego całkiem przypadkiem, jeżdżąc sobie po miasteczkach w pobliżu Tarragony i zwiedzając je. Wyjeżdżając z kempingu trafiłem na triatlon i droga dojazdowa do Cambrils była zamknięta. Triatlon w Cambrils. Akurat trafiłem na triatlon. Tak sobie biegają. Jechali na rowerze przed chwileczką, razem z nimi jechałem, ale nie miałem GoPro, więc nie mogłem nagrać. Myślę, że są różne dystanse, i olimpijski, i skrócony.
Marta, tens aquí a tot el grup esperant-te.
Pierwszy raz udało mi się zrobić zdjęcie bez ludzi przy napisie Cambrils. Jadę wzdłuż plaży Cambrils i widzę organizowane zawody w siatkówkę plażową.
Ese remate de Carlos Díaz que es imposible de sujetar. De nuevo la pantalla, de nuevo. Ahora sí, ahora sí. Y de nuevo rematazo de Carlos Díaz paralelo.
Jestem już w Salou, gdzie jest Port Aventura, ale przejeżdżam dalej koło plaży, bo chcę się nacieszyć morzem i od morza jest zimny, fajny wiaterek. Pineda koło Tarragony, niedaleko. To już widać port w Tarragonie. Jestem blisko Port Aventura i Vila Seca. A tutaj mamy już port Tarragony i tam w oddali Tarragona. Dojeżdżam do zamku Castel de Vila Seca. O, jaki ładny. Będę tu musiał przyjechać, żeby wejść. Bardzo ładny zameczek Castel de Vila Seca. Taka mała mieścina, a naprawdę bardzo ładne miejsce. I park pewnie zamknięty, bo jest niedziela. Przepiękny zameczek w oddali Vila Seca. Idę przez park głównym wejściem. Bardzo blisko jest tutaj stacja kolejowa Vila Seca.
Ten park nieduży. Kiedyś tu musiało naprawdę być pięknie. Za czasów właścicieli tego zameczku. Muszę podziękować pani, która wpuszczała y, do zamku i sprzedawała bilety, bo pozwoliła mi zostawić rower przy niej i mogłem spokojnie, bez obaw zwiedzić zameczek. Tak niespodziewanie całkowicie w zamku się znalazłem, Vila Seca. No niespodziewane, takie małe miasteczko. Bardzo ładnie utrzymany zameczek. Piękny z zewnątrz, naprawdę nie spodziewałem się, że wyjdę, rowerek mi pozwolili zostawić, więc idę zwiedzać w moich bucikach rowerowych. Piękny zameczek. A najbardziej mi się podoba, że jest urządzony. Są meble, zasłony. Wszystko tak jak tutaj kiedyś było. Można sobie to zupełnie lepiej wyobrazić. I to widzę taki styl typowo hiszpański Gaudiego. No, niestety nie wszystkie pomieszczenia są tak ładnie urządzone, no ale chociaż to jedno było piękne. Idziemy na ekspozycję chyba teraz. No płytki ładne. A tu już zupełnie nowy styl. Modernistyczny. Ładne te pokoiki. Bardzo mi przypomina ten styl Pałac Decjusza w środku. Bo na zewnątrz to jednak bardzo ładny zamek tutaj jest, a tam jest pałacyk.
To było pomieszczenie, gdzie pani domu przyjmowała gości. Słuchano tutaj muzyki, rozmawiano przy kominku. No i można było wyjść na piękny balkon. No teraz jest zasłonięty. Instrumentu tutaj nie widzę, ale widok był na piękny ogród, który otacza ten zameczek naprawdę. Nie spodziewałem się, że coś takiego przez przypadek zobaczę. Tutaj jest najładniejszy pokój jadalny, gdzie rodzina Sicartów jadła obiady, wspólnie rozmawiała, spotkała się. No i tutaj jest przepiękny kominek w stylu modernistycznym. No naprawdę to pomieszczenie robi olbrzymie wrażenie. Olbrzymie. Fajnie by było, jakby wszystkie tak były urządzone. Tu są takie wysokie pomieszczenia, że można zrobić dwa piętra z jednego. Widać, że to nowe schody dobudowane i z jednego piętra zrobione dwa. Idę na górę. No i w środku winda <laughs> nowa. No na trzecim piętrze ekspozycja obrazów, sztuki. No trudno, meble się nie zachowały, szkoda. Wolałbym, żeby to były nie ekspozycje obrazów, ale wnętrza, takie jak kiedyś były, odrestaurowane. Dobrze, że chociaż dwa były ładne pomieszczenia. A tu z tego ostatniego piętra piękny widok na ogród. Kiedyś naprawdę to musiało być tutaj pięknie. Dziwne te obrazy modernistyczne. Wolę bardziej takie naturalne. O, ten mi się bardzo podoba. To, to jest jakby trójwymiarowy aż. Wchodzimy teraz do biblioteki właściciela pierwszego tego zamku, Lorda Sicarta.
Z samej góry można było tutaj zejść po schodkach i jeszcze zwiedzić piwniczkę, czyli winiarnię. Zaraz zobaczę, jak to tam wygląda, bo tutaj produkowane było wino. O, moje buty z blokami to słychać będzie bardzo wyraźnie. O, jaka piękna piwnica. Tutaj wrzucane były właśnie winogrona, a potem były tutaj wytłaczane i tutaj było wino wyrabiane. Na razie widzę same piwniczki bez instalacji, ale oryginalne mury. Hmm. No cóż, w tej chwili są tylko mury, ale i tak fajnie to wygląda. To są oryginalne kamienie, oryginalne cegły takie, które tutaj były od pierwszych chwil budowy. Bardzo ładna piwniczka. I nawet chłodno w niej jest. Wiadomo, jest tam z trzy metry pod ziemią. Przepiękny ten zamek. Nie spodziewałem się, że tutaj trafię. Vila Seca. Takie niepozorne miasteczko. Patrzę na mapkę, co tutaj można zwiedzić. A tutaj taki piękny zameczek i piękny ogród. A bardzo mi się podoba, że on taki jest zupełnie nieodkryty. Bardzo mało ludzi tutaj przychodzi, go zwiedza. A warto tutaj przyjechać, jeżeli ktoś jest już w Cambrils. Jest bardzo blisko. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.